Cześć, witajcie na kanale Sedasiku, a w dzisiejszym odcinku będziemy sobie otwierać Blisterka z Journey Togheter Scarlet and Violet, wersja włoska. Ja jestem mega podjarany. Mam nadzieję, jeszcze nie otwierałem Journey Togheter, ale słyszałem o nim i jakby naprawdę to jest już jakaś seria, która naprawdę mi się podoba, bo ja nie za bardzo ze Scarlet and Violet nie przepadam, ale już właśnie Journey Togheter jest dla mnie jak najbardziej okej. Ojejku, trochę mi się tutaj aparat przesunął, ale już tutaj się dostaję do środka. Ojejku, ale tutaj muszę rozmasakrować całe pudełko. O, no i jesteśmy w środku. Oczywiście trzy boosterki z Journey Togheter po włosku. <laughs> Fajnie. Tutaj oczywiście kodzik dla fanów gry online. No i mamy naszą promeczkę. To jest Scrafty. Już go sobie wkładamy do koszuleczki. Napiszcie w ogóle w komentarzach, czy lubicie karty, czy w ogóle, czy podoba wam się mój content, moje shorty, bo na razie za dużo nie nagrywałem właśnie za dużo nie nagrywałem z kart Pokémon. Dobra, tutaj nakieruję nam tutaj, żeby było widać te karty. Jutro wpada na kanał odcinek z tego boksa Zeraora VMAX i V-Star. A więc myślę, że możemy przejść do boosterków. To jedziemy chronologicznie. Na początku to pudełko wyjmę. Więc otwieramy. O, tutaj mamy właśnie pomarańczowe kody. Dawno nie otwierałem właśnie tych boosterków z Włoch, więc zapomniało mi się kompletnie, jak tu te kody wyglądają. Dobra, mamy tak. Bombardiera, Parasekta, Pupitara, Geoduda Alajskiego, Spirito Combattivo di Iris, Octillery, Cramorant, Hopa, Metagross, Energia, Palazzo DN i mamy Wailorda na holo. No, nie tego się spodziewałem, ale pierwszy boosterek, jeszcze dajmy temu szansę. Włożę te karty na bok.
Ojejku, jak ja dawno nie otwierałem takiej wielkiej ilości boosterków. Jutro jeszcze wpadają te cztery. No i będzie kolekcja dopełniana, dopełniana. No i pięknie, kolejny boosterek, lecimy. Oczywiście kodzik jak zawsze dla Was. Ja nie gram w tą grę. No chyba się dostaje online te boosterki. Ale ja jakoś <laughs> nigdy nie zostałem wkręcony w to. Fungus, o, Fungus, <laughs> rozpędziłem się. Darumaka, Octillery, Weezing, Ragazatio, Super Potion, Energia, Larvesta na Holo i Kilowattrel. To jest Kilowattrel Iono. Chyba Iono. Chyba Iono. Bo ja tutaj chyba robię błędy. No, no, no proszę. Last Pack Magic. Błagam cię. Włoskie karty muszą przynieść coś dobrego. Bardzo chcę coś trafić. Lecimy z ostatnim boosterkiem. Oby tutaj coś było, bo naprawdę będzie porażka, <laughs> jak naprawdę to nic nie będzie. Uwaga, kodzik oczywiście jak zawsze dla Was. Przekładamy karty. Uuu, tutaj karta energii się jest zepsuta trochę. Coś się tutaj zepsuło z nią. Dobra. Petlil, Piloswine, Cufant, Sprigatito, Octillery, już trzeci. Weezing w zasadzie chyba też. Ragazatio, Butterfree, Holo. Mamy energię elektryczną, Bombardiera i ostatnią kartą w tym odcinku jest Clefairy EX z Iono! No i o to chodzi! Mamy to, ludziska, mamy nareszcie jakąś rzadką kartę. Już myślałem, że to po prostu będzie taka porażka. Idzie w piękną koszuleczkę z Professor Research. No, nareszcie mamy rzadką kartę i jest to Clefairy EX. Super, mój dziewiąty EX-ik. Fajnie, opening udany moim zdaniem. Piszcie w komentarzach, czy Wam się podobało i trzymajcie się. Pa, pa!